W Lidlu sprzątanie i oszczędzanie w jednym. Kapsułki Finish z kuponem Lidl Plus trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch. Płyn do płukania tkanin Silan X X L dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, a kapsułki lub żel do prania Vizir X X L czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Auto musi być wielkie, jak mamucia skocznia.
Dla mnie musi mieć moc!
Jeden ślad.
Dwa ślady.
Ja lubię cabrio.
Ja wolę mieć dach nad głową.
Ja to lubię jeździć sam.
A ja z kolegami.
Bo wszyscy kierowcy mogą być na ty.
Jak ja i ty. Prowadzisz, wybierasz zero.
Masz coś na zgagę, Alu?
Nie alu, tylko alugastrin, kochanie.
Alugastrin?
Nie tylko szybko usuwa zgagę, ale też osłania żołądek przed podrażnieniami. Działa podwójnie.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A na silną zgagę weź nowy esomeprazol Alugastrin. Hamuje wydzielanie kwasu aż o dziewięćdziesiąt procent. Esomeprazol Alugastrin. Najsilniejszy lek na zgagę.
Komfortu w okolicach pleców, stać prosto, wyglądać na jeszcze wyższą osobę, a nawet szczuplejszą? Brzmi jak cud, prawda? Cóż, tak nie jest.